Dzień dobry, witam na kolejnym odcinku mojego wideoblogu poświęconemu myśleniu krytycznemu. Dziś przygotowałem krótką prezentację składającą się z zaledwie dwóch slajdów na temat barier w rozwoju myślenia krytycznego. Do tej pory już jest kilkanaście czy kilkadziesiąt filmików na temat myślenia krytycznego, jak rozwijać, co to jest i tak dalej, ale do tej pory jeszcze nie było informacji, jakie spotykamy codziennie na swojej drodze, właśnie bariery, aby to myślenie krytyczne sobie rozwijać. Więc czas się z tym zapoznać i spojrzeć krytycznie, ale nie krytykancko, na siebie, czy któreś z tych elementów, tych których przeszkód, które zaraz pokażę, dotyczą mnie, jak często i co mogę z tym zrobić, czyli oczywiście jak mogę to zmienić. Ok, a więc oczywiście w dużym obszarze barier jest po prostu umiejętność przetwarzania informacji, czy w ogóle braku dostępu do informacji, tak? Także tu jest właśnie brak odpowiedniej informacji, słaba umiejętność czytania, myślenie życzeniowe, czyli nastawiam się, że tak będzie, to trochę tak po polsku, jakoś to się uda. Bardzo często barierą jest właśnie myślimy tylko i wyłącznie krótkoterminowo, nie potrafimy zobaczyć konsekwencji naszych decyzji w dłuższej perspektywie czasu, a one najczęściej są zupełnie inne. Więc kończymy nasze myślenie tylko w obszarze 3-4 kroków, powiedzmy, do przodu, a nie 7, 8, 10, a one dopiero później pokazują, czy rzeczywiście ta decyzja przyniesie dobre skutki, czy też negatywne. Generalnie bycie zamkniętym, tak? Nie słuchanie argumentów, nie słuchanie drugiej strony, tylko ja wiem i koniec. Tutaj to się łączy z tym odcinkami, które określiłem jako 4 postawy w myśleniu krytycznym, czyli taki był tam arogancki ignorant. Słabe umiejętności słuchania, czyli też ten cały obszar przetwarzania informacji, pamięć selektywna, tak? Pamiętam tylko to, co chcę pamiętać, najczęściej te złe rzeczy. Tu znów nasza polska kultura się bardzo kłania. Myślenie relatywistyczne, bardzo subiektywne, tylko wszystko zależy. Sobie sami tutaj dobrze argumentujemy, dlaczego tak, a nie inaczej. Właśnie ta selektywna uwaga, najczęściej nastawiona na te narzekanie, to wcale nie jest myślenie krytyczne. Tak, pamiętajmy, że myślenie krytyczne to właśnie samodzielne przetwarzanie informacji, a narzekanie jest od razu krytykowaniem. Jeszcze nie wiem, co to jest, jeszcze nie poznałem wszystkich informacji, ale wiem, że jest to złe. To takie duże, w dużym uproszczeniu, ale tym się różni krytykowanie od myślenia krytycznego.
Często też oczywiście ulegamy presji środowiska rówieśniczego, obojętnie jakiego środowiska. Lepiej nie myśleć, kiedy większość osób zamyka oczy, zamyka uszy, to my też tak się zachowujemy. Ograniczenie umysłowe. No, może zróbmy tak, że tutaj spuszczę zasłonę milczenia na ten obszar. I bezmyślny konformizm, czyli też tutaj właśnie takie podejście no bezmyślne po prostu, tak? Robimy tak jak wszyscy. Ok, to jest jeden obszar. Zobaczmy drugi obszar. Tutaj kwestia jakby spojrzenia na siebie i swoich takich postaw, pewnych przekonań. Też no, oszukiwanie samego siebie. Trzymam się czegoś sztywno, wolę nie myśleć, wolę nie mieć wątpliwości, bo one mogą zmusić mnie do jakichś zmian. Oczywiście wszystkie ten cały obszar moich własnych uprzedzeń, stronniczości, egocentryzmu, bycia przesądnym, nieufności w rozumowaniu, nie ufam, czy to sobie, ale bardziej tu chodzi o to, najczęściej nie ufamy komuś, bo jeśli ktoś nawet nam logicznie próbuje wyjaśnić, to mamy wrażenie, podejrzenie, że ten ktoś chce nas zmanipulować, przekonać do czegoś złego i tak dalej. Poszukiwanie kozła ofiarnego też jest bardzo częstym elementem w organizacji, w grupie. Nie chodzi o chłodną analizę, o logiczną analizę, tylko trzeba znaleźć kogoś, kogo się wskaże jako tego winnego. Oczywiście tutaj jest element właśnie stereotypów, chęć zachowania twarzy. Tu ważny obszar, kiedy mamy jakąś sytuację, gdzie zwyczajnie emocje biorą górę, przestajemy myśleć krytycznie, przestajemy patrzeć i przestajemy myśleć logicznie. Emocje biorą górę, nie słuchamy, nie rozmawiamy, nie myślimy, tylko emocje, emocje, emocje. Obawa przed zmianą to jest właśnie ten element, gdzie mamy pewną nieufność, gdzie wolimy oszukiwać samych siebie po to, żeby właśnie, bo zdajemy sobie sprawę, że jeśli otworzymy te drzwi niepewności, wątpliwości, które będą no właściwie determinowały, że powinniśmy coś z tym zrobić, może zmienić swoje przekonania, no to się okaże, że wtedy będziemy musieli się my zmienić. A to, jak wiemy, jest duży problem dla większości osób, obawa przed zmianą, więc lepiej nie myśleć, lepiej nie mieć wątpliwości, lepiej zamknąć te drzwi i jest tak dobrze, jak było przez te lata. Prowincjonalizm to też spuszczę zasłonę milczenia. Także to są także tych barier, które przeszkadzają nam w codziennym myśleniu krytycznym, jak widzą Państwo, jest bardzo, bardzo dużo.
Więc naszym zadaniem jest starać się, po pierwsze, być świadomym tych barier i stąd ten mój filmik, i drugi oczywiście walczyć z tymi barierami, być tutaj zdecydowanym, zdeterminowanym, konsekwentnym, aby pominąć je, zlikwidować i skupić się na myśleniu. Być obiektywnym, analitycznym i zrozumieć sytuację itd., itd. Mam nadzieję, że ten materiał dla Państwa będzie ciekawy i zachęci Was do stosowania myślenia krytycznego i świadomego pozbycia się w zdecydowanej większości tych barier. I tutaj tylko jeszcze jedna dygresja. Oczywiście te bariery dotyczą absolutnie nas wszystkich. My wszyscy, nawet osoby, które, nie wiem, uważają się za ekspertów w myśleniu logicznym, krytycznym, oczywiście każdy jest tylko człowiekiem i każdy prędzej czy później ma pewnego rodzaju skróty myślowe, uprzedzenia, stereotypy itd., itd. Więc te bariery dotyczą wszystkich osób, nawet tych, nazwijmy to, inteligentnych, mądrych itd., itd. Także wszyscy bądźmy świadomi i starajmy się rzeczywiście z nimi walczyć. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku.